Ulicami Bielska-Białej przeszedł Orszak Trzech Króli. Barwny korowód wiernych przemierzył miasto po raz szósty. Galeria Bielska BWA jako pierwsza w Polsce zaprezentowała fotografię laureatów prestiżowego międzynarodowego konkursu Fotografia Dzikiej Przyrody 2016. 16 stycznia w naszym województwie rozpoczynają się ferie zimowe. Zima w pełni, tymczasem w Miejskim Zarządzie Dróg podpisano umowę na rozbudowę ulicy Międzyrzeckiej. Mamy najnowsze dane liczbowe dotyczące Bielszczan. Urząd Stanu Cywilnego w Bielsku-Białej przygotował bowiem statystyki podsumowujące 2016 rok. Ulicami Bielska-Białej przeszedł Orszak Trzech Króli. Barwny korowód wiernych przemierzył miasto po raz szósty. Orszak w święto Trzech Króli, czyli w piątek 6 stycznia, wyruszył po mszy świętej z kościoła pod wezwaniem świętego Maksymiliana Kolbe w Aleksandrowicach. Jego trasa wiodła spod kościoła przez rondo Hulanka ulicą Cieszyńską na Stary Rynek. Tam, wzorem lat poprzednich, odbyło się wspólne kolędowanie. Patronat nad wydarzeniem przyjął prezydent Jacek Krywult.
Jesteśmy już na Bielskim Rynku i życzę Państwu pogodnego świętowania, radosnego, być może nawet na pewno trochę mroźnego na zewnątrz, ale myślę, że równie gorącego w sercu. Szczęść Boże, wszystkich serdecznie pozdrawiam.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości.
Galeria Bielska BWA jako pierwsza w Polsce zaprezentowała fotografię laureatów prestiżowego międzynarodowego konkursu Fotografia Dzikiej Przyrody 2016. Wildlife Photographer of the Year rokrocznie organizuje Muzeum Historii Naturalnej w Londynie. Uroczyste otwarcie wystawy odbyło się 3 stycznia. Prezentowanych jest na niej 100 najciekawszych zdjęć przyrody wyłonionych spośród ponad 4000 nadesłanych prac. Jury więc i tym razem miało w czym wybierać.
Konkurs rozgrywa się w kilkunastu kategoriach, więc jest bardzo szerokie, że tak powiem, pole popisu, bardzo różnorodne Tematy przyrody są fotografowane, są przedmiotem fotografowania, ale też rozmaite techniki fotograficzne w związku z tym mogą być używane włącznie ze zdjęciami poklatkowymi, ale też rozmaite jak gdyby cele, bo z jednej strony są kategorie, gdzie najważniejszą rzeczą jest wierne oddanie przedmiotu fotografowanego, czy to będzie roślina, czy to będzie zwierzę, czy krajobraz, liczą się wartości te dokumentacyjne, prawda, zachowania się, czy widoku, ale są też kategorie, gdzie dzika przyroda, natura służy tylko jako punkt wyjścia do działań artystycznych, do przetwarzania w sposób artystyczny i wówczas można ewentualnie w tych drugich kategoriach dopuścić pewnego rodzaju, ale naprawdę skromne manipulacje elektroniczne, cyfrowe. Bo to przecież nie chodzi o to, żeby cokolwiek fałszować, żeby sklejać zdjęcie z czterech różnych fotografii, bo można byłoby, prawda, dla osiągnięcia jakiegoś wizualnego efektu, czy nie wolno podkoloryzowywać. Chodzi o to, żeby pokazać naturę taka, jak ona rzeczywiście jest, a ona sama się obroni swoimi kolorami, swoimi kształtami, kompozycją, ruchem i tak dalej, i tak dalej.
W Bielsku-Białej wystawa Fotografia dzikiej przyrody prezentowana jest po raz 14, a po raz 9 dzięki Bielskim Zakładom Tłuszczowym Bielmar, głównemu sponsorowi wystawy w Bielsku-Białej, ekspozycja jest udostępniona bezpłatnie. Co roku wystawa cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Aby umożliwić zwiedzanie grupowe przed feriami zimowymi, które w województwie śląskim trwają od 16 do 29 stycznia, galeria wydłuża godziny otwarcia. Od poniedziałku do piątku zaprasza już od godzin 8 do 18, w niedzielę i święta w godzinach od 10 do 18. 16 stycznia w naszym województwie rozpoczynają się ferie zimowe. W związku z przerwą w nauce gmina Bielsko-Biała zaprasza do udziału w cyklicznych imprezach sportowo-rekreacyjnych, które odbywać się będą w ramach corocznej akcji Zima w mieście na sportowo. Głównym organizatorem zajęć dla dzieci i młodzieży jak co roku jest Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Propozycji sporo. W tym roku zaczynamy jako pierwsi już 16 stycznia. Ferie, jak wiemy, potrwają 2 tygodnie. BBOSiR przygotował bardzo bogaty program, urozmaicony. Myślę, że wszyscy, którzy będą chcieli uczestniczyć w różnego rodzaju zajęciach bądź też turniejach, będą mieli z czego wybrać i będą zadowoleni.
Jakie zajęcia?
Wzorem lat ubiegłych, te, które się sprawdziły najbardziej oraz pewne nowości również, jak zwykle podzieliliśmy na warsztaty i na turnieje różnego rodzaju. Będą to turnieje w piłkę koszykową, w piłkę nożną, Wszystko bardzo jasno i dostępnie przedstawione jest na naszej stronie internetowej bbosir.bielsko.pl. Tam można się szczegółowo z programem zapoznać. Drugą sprawą są warsztaty, też bardzo bogate, bardzo chętnie osoby korzystają, dzieci i młodzież z tych warsztatów, również na naszej stronie internetowej. Zapisy zaczynamy od 4 stycznia na naszej hali pod Dębowcem, tam jest dział organizacji imprez, tam można osobiście się zapisać, bądź też telefonicznie bezpośrednio w dziale organizacji imprez.
Zima w pełni. Tymczasem w Miejskim Zarządzie Dróg podpisano umowę na rozbudowę ulicy Międzyrzeckiej. Inwestycja ma bardzo duże znaczenie dla ruchu kołowego oraz całej komunikacji w przemysłowej części dzielnicy Wapienica i od początku łączona jest z przebudową ulicy Cieszyńskiej. To zadanie czeka na rozstrzygnięcie skargi przez Naczelny Sąd Administracyjny. Tymczasem Międzyrzecka ma zielone światło i podpisaną umowę.
Ta umowa rzeczywiście została podpisana 22 grudnia. Termin rozpoczęcia został ustalony na 1 marzec i myślę, że teraz te najbliższe miesiące wykonawca przeznaczy na przygotowanie, a pogoda pozwoli, żeby zgodnie z tym harmonogramem 1 marca rozpocząć już fizycznie pracę.
To jest bardzo duża inwestycja.
Znaczy jest to duża inwestycja. Ja tylko przypomnę, że to jest jeden z elementów przebudowy drogi wojewódzkiej 942. Jest to ten pierwszy element, który był wcześniej przygotowany, dlatego też wcześniej było postępowanie przetargowe. W tej chwili podpisana umowa i rozpoczynamy roboty. Natomiast w kwestii ulicy Cieszyńskiej, tak jak wszyscy wiemy, czekamy na rozstrzygnięcie w NSA tej skargi kasacyjnej.
Ile potrwa budowa?
Budowa przewidziana jest na 20 miesięcy i w tym harmonogramie, który wcześniej był ustalony, czyli tak jak było wcześniej powiedziane, najpierw rozbudowa węzła po stronie północnej, czyli nowe rondo, nowe skrzyżowanie i później te poszczególne elementy łącznie z budową nowego wiaduktu nad torami kolejowymi i tym nowym odcinkiem łączącym się z ulicą Cieszyńską.
Mamy najnowsze dane liczbowe dotyczące bielszczan. Urząd Stanu Cywilnego w Bielsku-Białej przygotował bowiem statystyki podsumowujące 2016 rok. W minionym roku w USC sporządzono 4749 aktów urodzenia, dokładnie o 9 więcej niż rok wcześniej. Zarejestrowano 2466 chłopców, a dziewczynek nieco mniej, bo 2283.
Rodzice najczęściej wybierali dla swoich dzieci następujące imiona: Jakub, Franciszek, Antoni, Zuzanna, Lena i Julia. Jak co roku wśród nadawanych imion pojawiły się także oryginalne, takie jak Noah, Rafael, Ezra, Javier, Ettore, Margot, Aurora, Jessica i Vanessa. W 2016 roku sporządzono również 2255 aktów zgonu. Dla porównania w 2015 roku było ich 2278. W USC w ubiegłym roku zarejestrowano 766 aktów małżeństwa. Dla porównania w 2015 było ich 811. Wśród małżeństw było 11 zarejestrowanych z obcokrajowcami z takich krajów jak Wielka Brytania, Niemcy, Włochy, Ukraina, Turcja, Irak, Bośnia i Hercegowina. Udzielono także 18 ślubów poza lokalem USC. W Urzędzie Stanu Cywilnego zorganizowano również 23 jubileusze małżeńskie dla 317 par. Najwięcej świętowało 50-lecie pożycia, bo aż 250, ale 53 pary obchodziły 60-lecie, 12 par 65-lecie, jedna para wspólnie przeżyła 71 lat, a rekordzistami jest małżeństwo, które wspólnie przeżyło 74 lata. Takich też jubileuszy życzymy wszystkim parom.